Jak co wtorek w Monitorze, czas na kilka słów o zdrowiu. Segment sponsorowany, przenosimy się do aptek Zdrowy Puls Anna. Dziś magister Anna Krzeszowiec mówić będzie o naturalnych środkach do walki z chorobami układu krążenia.
Choroby układu krążenia atakują serce i otaczające je naczynia krwionośne, czyli żyły i tętnice. I mogą objawiać się na przykład nadciśnieniem tętniczym, chorobą wieńcową, miażdżycą oraz innymi schorzeniami, które doprowadzają m.in. do zawału mięśnia sercowego. Choroby układu krążenia są główną przyczyną śmiertelności wśród ludzi. Nasze zachowanie oraz styl życia mają bardzo duży wpływ na zdrowe serce. Palenie tytoniu, picie alkoholu, stres psychospołeczny, zażywanie leków chemicznych i wiele innych szkodliwych czynników doprowadza do chorób układu krążenia. Proszę Państwa, aby żyć zdrowo, należy stosować odpowiednią dietę, uskuteczniać spacery i codziennie zażywać Cardiac Smart. Cardiac Smart to na dzień dzisiejszy jeden z najskuteczniejszych leków naturalnych, polecany jako profilaktyka chorób serca oraz uzupełnienie terapii w leczeniu schorzeń układu krążenia. Cardiac Smart w związku z tym, iż zawiera bardzo duże stężenie L-argininy, jest to bardzo ważne, przywraca zatem właściwy przebieg syntezy tlenku azotu, a co za tym idzie, wspomaga profilaktykę i leczenie miażdżycy, nadciśnienia, choroby wieńcowej oraz arytmii. Cardiac Smart rozszerza naczynia krwionośne, a więc wpływa na prawidłowe ciśnienie, prawidłowe krążenie krwi w organizmie, obniżając przy tym ciśnienie i umiarawia tętno. Cardiac Smart wpływa również na zwiększenie sił witalnych i jak wiadomo pomaga zwalczyć impotencję. Co daje Cardiac Smart? Obniża cholesterol, obniża trójglicerydy, reguluje ciśnienie, polecany jest w szczególności dla osób z podwyższonym ciśnieniem, poprawia pracę serca, rozrzedza krew, wzmacnia ściany żył, udrażnia żyły, likwiduje kurcze w rękach i nogach, eliminuje uczucie ciężkości w klatce piersiowej, poprawia oddychanie, jest niezbędny przy astmie, alergii, rozedmie płuc, organizm jest lepiej natleniony. Cardiac Smart pomaga w odtruwaniu wątroby i całego organizmu z toksycznych produktów przemiany materii. Cardiac Smart dostarcza energii niezbędnej do pracy mięśni.
Co zyskasz, zażywając Cardiac Smart? Proszę Państwa, Cardiac Smart jest w 100% lekiem naturalnym, organicznym i nie ma żadnych działań ubocznych. Gdy go zażywasz, to zapobiegasz zawałowi mięśnia sercowego, oczyścisz swoje żyły, serce nabierze siły, wzmocnisz mięsień sercowy. Nie będziesz chorował na miażdżycę. Poprawisz wzrok, widzenie stanie się przejrzyste i wyraźne. Cardiac Smart obniża ciśnienie krwi, stabilizuje rytm serca oraz zapobiega powstawaniu zakrzepów. Chroni komórki przed niedoborem tlenku azotu. Zażywając Cardiac Smart zapobiegasz udarom mózgu. Cardiac Smart wykazuje dobroczynne działanie na pracę płuc, wątroby, nerek, mózgu, lecz przede wszystkim na pracę mięśnia sercowego. Cardiac Smart to pokarm dla serca oraz czyściciel żył.